Dzień dobry i szczęść Boże. Witam serdecznie w piątek 13. Moi kochani, tak, jest 13 czerwca i na dzień dzisiejszy Kościół nam daje wspaniałą Ewangelię z Mateusza 5, 27, 32. Jest to fragment kazania na górze, to znamy to kazanie. W kilku rozdziałach ono się mieści u Mateusza i charakteryzuje się wielkim radykalizmem. Jezus naucza z mocą i bardzo radykalnie. Dzisiaj mówi, jeżeli lewa ręka ci jest powodem do grzechu, odetnij ją i wyrzuć daleko od siebie. Lepiej, abyś z jedną ręką wszedł do Królestwa Bożego, niż z obiema rękami został wtrącony do piekła. Radykalizm. Coś cię prowadzi do zła, odetnij się od tego. I bądź radykalny w swoich relacjach, w swoich zaangażowaniach, też w sposobie spędzania wolnego czasu. Jeżeli cię to ciągnie ku złemu, skończ z tym. Tak więc radykalizm. No i moi drodzy, chciałbym dzisiaj opowiedzieć o wczorajszym pięknym doświadczeniu Kościoła, który był w miłości radykalny, właśnie w funkcjonowaniu bardzo konkretny, bardzo prawdziwy, odważny, tak jak nauczania Jezusa, tak jak jego kazania. Moi kochani, wczoraj był czwartek i jak to czwartek mamy spotkanie wspólnoty Jezus Kobiet. To są uczennice Jezusa, które się gromadzą, aby słuchać Jego słowa i zastanawiać się, jak wcielać je w życie. No ale wczoraj miały te kobiety we wspólnocie modlitwę wstawienniczą. Przybyło 12 wstawienników, charyzmatyków ze wspólnot Odnowy w Duchu Świętym, głównie tam Sienkiewicza 60 od jezuitów, i zaczęli nam posługiwać. Moi kochani, na spotkaniu było około 40 osób, 12 osób posługiwało w takich dwójkach, więc 6 takich zespołów ustawili się po całej kaplicy i w czasie adoracji Najświętszego Sakramentu, w czasie uwielbienia, w czasie gorącej, pięknej modlitwy można było podejść do tych zespołów i prosić o modlitwę z nałożeniem rąk. Jejku, jakie to było, moi kochani, mocne. Widziałem przeżycie tych osób, radykalne decyzje. Ktoś mówi, nie, ja muszę się nawrócić, ja chcę zmienić życie swoje dzisiaj. Wychodzą ze łzami w oczach, wychodzą rozradowani z tej modlitwy wstawienniczej, z wielkimi uśmiechami na ustach, oblicze po prostu promienieje.
Modlitwa wstawiennicza. Piękny to był czas. Moi kochani, ta godzina zleciała nam od tak. 40 osób w dynamizmie modlitwy, uwielbienia, w kochaniu Jezusa, w pieśniach pełnych ducha i mocy. I ta modlitwa wstawiennicza, która po prostu rozsiewała różne dary dla zgromadzonych. No i to był radykalny Kościół, to był przepiękny Kościół. Wspólnota kobiet, Jezus kobiet. Po tym spotkaniu podszedł do mnie pewien mężczyzna, który akurat też tam był. Był na tym modlitwie wstawienniczej i mówi tak: proszę księdza, kobiety mają taką wspaniałą formację, taką wspaniałą wspólnotę, a co dla mężczyzn? Też chciałbym się formować, też chciałbym raz w tygodniu spotkać się z innymi mężczyznami, aby studiować Słowo Boże i zastanawiać się, jak wcielić je w codzienność. No to piękna to była prośba, moi kochani. Więc ja przyjmuję tę prośbę tego młodego mężczyzny. Obiecałem, że po wakacjach podejmiemy ten temat. Jeżeli będzie wolą Bożą, powstanie wspólnota dla mężczyzn, taka formacyjna. I moi kochani, wszystko było takie bardzo radosne właśnie w tym radykalizmie, Jezusowym radykalizmie. Po tym spotkaniu modlitewnym jeszcze poszliśmy do Centrum Integracji, które działa tu przy Szpitalu Jana Bożego. Mamy wspaniałą salkę dzięki panu dyrektorowi, w której jest wiele atrakcji i bilard, i ping-pong, i dart, i kawiarenka, i wszystko. No i tam ustawiliśmy krzesełka w kręgu i w 15 osób podjęliśmy warsztaty. Już takie późną porą, ponieważ właśnie to jest cykl takich spotkań, robimy Nocne Polaków rozmowy. Więc w ramach tych Nocnych Polaków rozmów mieliśmy wspaniałego gościa, psychologa z naszego szpitala, Bartosza Kowalskiego. I Bartosz przedstawił nam świetny temat bunt na pokładzie. O tym, jak w naszych rodzinach często dzieci, jak macie, malutkie, mogą się buntować, jak są nastolatkowie, przeżywają swój bunt dojrzewania. No i on poruszył ten temat wykładowo, pokazując pewne smaczki, pewną wiedzę w bardzo skondensowany sposób, z przykładami z życia. Świetnie to zdiagnozował, a później uczestnicy przez dzielenie się swoimi doświadczeniami, refleksjami i zadawaniem pytań, no sprawili, że jeszcze dynamiczniejsze było to spotkanie i bardzo owocne. I też wybrzmiewało to samo. Radykalizm miłości, radykalizm prawdy, radykalizm odpowiedzialności. Wow, moi kochani, wczoraj naprawdę przez kilka godzin miałem doświadczenie, które dzisiaj daje nam Ewangelia. Bądź radykalny.
Tak, tak, nie, nie. I moi kochani, do tego zachęcam, abyśmy tak właśnie żyli. Żyjmy rozwijając się w wierze, trwajmy w małych wspólnotach, formujmy się, miejmy doświadczenie Kościoła jako wspólnoty, gdzie ja znam brata i siostrę, gdzie jedni drugich ciężary nosimy. Kościół to jest wspólnota wspólnot, więc jeżeli jesteś w Kościele, zadaj sobie pytanie, do jakiej wspólnoty należysz. Bo Kościół to wspólnota wspólnot różnych. Więc są małe wspólnoty i to są miejsca twojego wzrostu, twojego rozwoju, twojej formacji. I Jezus chce cię mieć we wspólnocie, a wszystkie wspólnoty w Kościele stanowią jedną wielką wspólnotę, którą jest właśnie Kościół powszechny. Moi drodzy, niesamowity jest Jezus z Jego Ewangelią radykalną, przepiękną, pociągającą i jak się to praktykuje, to naprawdę życie ma smak. I tego sobie i wam życzę. Pan z wami. Niech na życie pełne ognia błogosławi nam Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.